Klient nie musiał płacić podatku. Ktoś to w końcu zauważył, komuś przestało się to podobać. Od 2024 roku, czyli od tego roku, nastąpiła pewna zmiana. Sytuacja komplikuje się, ale wymaga to nieco wytrwałości. I na koniec krótka projekcja przyszłości. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu FinansOWCA. Ja nazywam się Piotrek Bibrzycki, a dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o tym, jak rozliczać podatek od zysków kapitałowych, potocznie zwany podatkiem Belki. Przede wszystkim na początek zacznijmy od tego, czym w ogóle ten podatek Belki jest i dlaczego tak się nazywa. Został on wprowadzony w 2002 roku, a jego nazwa pochodzi od nazwiska osoby, która go wprowadziła, od ówczesnego ministra finansów, czyli pana Marka Belki. Podatek ten od 2002 roku funkcjonuje. Przeszedł w tym czasie kilka zmian. Jedną z poważniejszych była zmiana sposobu jego wyliczania w kontekście zaokrągleń, ponieważ pierwotnie podatek Belki zaokrąglało się do pełnych złotych. I to sprawiło, że jeszcze kilka lat temu wiele banków reklamowało się swoją ofertą z tak zwanymi lokatami antybelkowymi. O co chodziło? Ano chodziło o to, że kwota lokaty i jej oprocentowanie były dobrane w taki sposób, aby codzienna kapitalizacja odsetek powodowała naliczenie na tyle niskich odsetek, że podatek po zaokrągleniu do pełnych złotych wynosił 0. No i wówczas klient nie musiał płacić podatku. Kwota była oczywiście pewnym ograniczeniem, ale banki i na to znalazły sposób. Zakładały po kilka lokat każdemu klientowi i klient w rezultacie nie płacił podatku. Ktoś to w końcu zauważył, komuś przestało się to podobać, no i po paru latach zostało to zmodyfikowane. Dzisiaj podatek Belki naliczany jest już z dokładnością do 1 grosza, więc lokaty antybelkowe odeszły w zapomnienie. A skoro musimy ten podatek odprowadzać, no to warto byłoby dowiedzieć się, jak to zrobić i taki jest cel tego dzisiejszego odcinka. Przede wszystkim trzeba sobie powiedzieć, że podatek Belki płacimy od zysku, od konkretnego zysku na konkretnej inwestycji, czy też łącznie na naszych inwestycjach. Jest to dosyć istotne, za chwilę powiem, na czym polega różnica i dlaczego warto to rozróżniać. Wysokość tego podatku to 19%. Jednak sam sposób odprowadzania podatku różni się w zależności od tego, w jakie instrumenty lokujemy nasze środki. Jeżeli lokujemy nasze środki w lokaty bankowe, to wówczas bank odprowadza w naszym imieniu podatek. Czyli my nie musimy się o nic martwić. Kiedy lokata się kończy, bank wypłaca nam kwotę netto, czyli kwotę pomniejszoną już o podatek od zysków kapitałowych. Sprawa nieco komplikuje się w sytuacji, jeżeli inwestujemy na giełdzie, dlatego że tam, czy to na giełdzie polskiej, czy to jeżeli są to inwestycje na giełdach zagranicznych, czy też jeżeli inwestujemy na rynku Forex, musimy ten podatek rozliczyć samodzielnie, musimy samodzielnie rozliczyć się z Urzędem Skarbowym i ten podatek odprowadzić. Nieco bardziej skomplikowana sprawa jest w przypadku funduszy inwestycyjnych, dlatego że od 2024 roku, czyli od tego roku, nastąpiła pewna zmiana i osoby, które będą się w przyszłym roku rozliczać z tytułu inwestycji w fundusze inwestycyjne, będą musiały już robić to samodzielnie. Natomiast osoby, które inwestowały w fundusze w 2023 roku, nie mają tego problemu, ponieważ według starych zasad Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych również, tak jak banki, samodzielnie w imieniu klientów odprowadzały podatek Belki. Zatem jeżeli rozliczacie się za rok 2023, to tak naprawdę inwestycje czy też oszczędności w lokatach, czy też inwestycje w funduszach inwestycyjnych Was nie interesują, bo od tego Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych, czy też w przypadku lokat banki odprowadziły już w Waszym imieniu podatek. Natomiast jeżeli będziecie robić to w przyszłym roku, czyli będziecie rozliczać się za rok 2024, to pamiętajcie, że w przypadku funduszy będzie już konieczność rozliczenia się i zapłacenia podatku samodzielnie. W przypadku giełdy nic się nie zmienia. Jeżeli kupowaliście akcje i sprzedaliście te akcje w 2023 roku, to jest bardzo ważne, ponieważ obowiązek zapłaty podatku, obowiązek rozliczenia się z takiej transakcji następuje w momencie, kiedy w danym roku podatkowym nastąpiła sprzedaż, czyli zamknięcie transakcji. W związku z tym, jeżeli sprzedaliście jakiekolwiek akcje w 2023 roku, zamknęliście pozycję, tak mówi się o tym fachowo, to w tym momencie nastąpił obowiązek podatkowy i musicie się za ten 2023 rok rozliczyć. Natomiast nie dotyczy to dywidend, to też bardzo istotna rzecz. Jeżeli otrzymaliście dywidendy w 2023 roku, to od tych dywidend podatku już nie płacicie, dlatego że dywidendy wypłacane są również po odjęciu podatku. Czyli biuro maklerskie, wypłacając Wam dywidendę, wypłaca Wam już wartość netto. Istotne są tylko i wyłącznie transakcje na rynku. To samo dotyczy kontraktów terminowych, opcji, to samo dotyczy obligacji. Jeżeli w tego typu instrumenty inwestowaliście i sprzedaliście te instrumenty, zamknęliście pozycję w 2023 roku, to macie obowiązek z tego się rozliczyć. Skoro już wiemy, czym jest podatek i jaka jest jego wysokość, no to pojawia się pytanie, czy zawsze musimy się z Urzędem Skarbowym rozliczać. No bo przecież może się zdarzyć, że zamiast zysku mamy stratę i co I przecież podatku nie będzie. No tak, ale zgodnie z przepisami rozliczyć się musimy, dlatego warto to zrobić. Z dwóch tak naprawdę powodów. Po pierwsze, jest to obowiązek i oczywiście gdyby zdarzyło się, że Urząd Skarbowy dopatrzy się tego, że nie złożyliśmy tego zeznania i wezwie nas do złożenia wyjaśnień, a my powiemy, że no nie rozliczyliśmy się, bo mieliśmy stratę, to być może uda nam się uniknąć kary, no bo wprawdzie obowiązku nie dochowaliśmy, ale z drugiej strony była strata, więc podatku i tak byśmy nie zapłacili, więc Skarb Państwa na tym nie stracił. Natomiast drugi powód, dla którego warto to zrobić, to fakt, że tą stratę możecie rozliczyć w kolejnych latach i już powiem Wam, jak to zrobić. Zgodnie z zasadami działania podatku od zysków kapitałowych, każdą stratę możecie skompensować w ciągu kolejnych 5 lat. Przykładowo, jeżeli 2 lata temu straciliście 10 tysięcy złotych, a rok temu zyskaliście 5 tysięcy złotych, to rozliczając się z Urzędem Skarbowym za poprzedni rok nie zapłacicie podatku. Dlaczego? Dlatego, że strata, która powstała 2 lata temu, może być przez kolejnych 5 lat kompensowana z zyskami, czyli może pomniejszać wasz podatek przez kolejne 5 lat. Działa to w ten sposób, że ta strata może być w każdym kolejnym roku przez najbliższe 5 lat rozliczona w taki sposób, że maksymalnie połowę tej straty możecie rozliczyć w danym roku. Czyli jeżeli, tak jak mówiłem, zarobiliście 5000 zł w tamtym roku, a straciliście 10 tysięcy 2 lata temu, 5000 to jest połowa z tych 10, więc tego podatku nie płacicie. Stąd między innymi warto zawsze stratę również do Urzędu Skarbowego zgłaszać. No to skoro wiemy już, że Urząd Skarbowy musimy informować zarówno o zyskach, jak i stratach i warto to robić, to pytanie, w jaki sposób te zyski bądź straty policzyć i jak wyliczyć ewentualny należny podatek. W przypadku klientów polskich biur maklerskich nie ma tutaj problemu, dlatego że polskie biura maklerskie wysyłają swoim klientom PIT 8C. Sytuacja komplikuje się, jeżeli inwestujemy u zagranicznych brokerów bądź też w zagranicznych biurach maklerskich, bo tam niestety PIT 8C raczej nie otrzymamy i musimy wszystkie transakcje na koniec roku podsumować, wyliczyć samodzielnie ten zysk bądź stratę i na podstawie tego wyliczyć należny podatek. I teraz pojawia się pytanie, jak to zrobić. Przede wszystkim są gotowe rozwiązania w internecie, gotowe kalkulatory, gdzie można załadować historię transakcji i taki podatek wyliczyć. Gdyby ktoś z Was jednak chciał to robić ręcznie albo chcielibyście po prostu wiedzieć, jak to działa, to już wyjaśniam, jaki jest to mechanizm. Wbrew pozorom nie jest to trudne, ale wymaga to nieco wytrwałości. Ważne są tak naprawdę dwie rzeczy. Po pierwsze, transakcja musi być zamknięta, czy też pozycja musi być zamknięta w poprzednim roku podatkowym. Jeżeli zainwestowaliśmy nasze pieniądze i nie zamknęliśmy tej inwestycji do końca roku, no to ta inwestycja nie będzie musiała być rozliczana z Urzędem Skarbowym, przynajmniej póki co. Natomiast jeżeli cokolwiek zamknęliśmy, to musimy się z tego rozliczyć. Wyliczamy zatem zysk z każdej takiej transakcji, z każdej takiej inwestycji, a następnie przemnażamy go przez kurs waluty. I to jest bardzo istotna kwestia, ponieważ jeżeli inwestujemy w walucie obcej, no to musimy kurs waluty również w tym naszym rozliczeniu uwzględnić i będzie to kurs z dnia roboczego poprzedzającego dzień zamknięcia inwestycji. I w ten sposób każdą pozycję, każdą inwestycję musimy wyliczyć. Mam świadomość, że szczególnie na rynku Forex tych transakcji może być bardzo wiele, dlatego nie ma sensu robić tego samodzielnie. W internecie bez problemu znajdziecie narzędzia, które pozwalają zrobić to automatycznie i myślę, że warto z nich skorzystać. Oczywiście warto sprawdzić, czy one liczą to prawidłowo, no bo to, że narzędzie istnieje, nie oznacza, że liczy dobrze, a pamiętajcie, że konsekwencje za błędne rozliczenie będziecie ponosić wy, a nie twórca takiej aplikacji. Niemniej jednak, tak jak mówię, warto z tych narzędzi skorzystać, warto poszukać dobrego narzędzia, no bo na rynku Forex tych transakcji robi się bardzo dużo. No jeżeli chcielibyśmy każdą liczyć osobno, to spędzimy nad tym pewnie kilka albo nawet kilkanaście godzin. W przypadku polskich biur maklerskich otrzymacie, tak jak mówiłem, pit 8C i tam będą podsumowane wasze transakcje, tam też będzie informacja o tym, jaki zysk wygenerowaliście. Bardzo istotna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to też to, że jeżeli taki pit do Was nie dotrze, a z różnych względów może się tak zdarzyć, bo na przykład zmieniliście adres zamieszkania, albo chociażby z powodów technicznych gdzieś coś się wydarzyło na poczcie i taki list do Was nie dotrze, to pamiętajcie o tym, że to nie wyłącza obowiązku rozliczenia się z Urzędem Skarbowym. Dlatego nawet jeżeli pit nie dotrze do Was, a wiecie, że zamknęliście jakąkolwiek transakcję, to musicie się z Urzędem Skarbowym rozliczyć. I na koniec krótka projekcja przyszłości, no bo być może dotarły do Was informacje, że rząd planuje zniesienie podatku od zysków kapitałowych.
Są rzeczywiście prowadzone prace w tym kierunku, pojawiają się różne informacje. Informacje o tym, że podatek być może zostanie zlikwidowany całkowicie, być może zostanie wprowadzona jakaś kwota wolna od podatku. Słyszałem o tym, że być może ta kwota będzie na poziomie 100 tysięcy złotych. Zobaczymy. Czas pokaże, jak to będzie w rzeczywistości wyglądało. Póki co ten podatek płacić musimy. Natomiast to, co już wiadomo, to, że w 2024 roku, tak jak wspomniałem wcześniej, zmieniają się zasady rozliczania zysku z funduszy inwestycyjnych i w tym przypadku będzie już trzeba ten zysk rozliczać samodzielnie. To jest informacja dobra i zła. Ja myślę, że jest to jednak informacja znacznie bardziej pozytywna, jest w niej dużo więcej pozytywnych aspektów niż tych negatywnych. Jeżeli chodzi o negatywne, no to będziemy musieli pilnować i zrobić to samodzielnie. Natomiast pozytywne jest bardzo istotny plus tego rozwiązania, ponieważ do tej pory było tak, że podatek był odprowadzany przez Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych i nikogo nie interesowało to, czy wy inwestujecie też na giełdzie. Zatem mogło dochodzić do sytuacji, że ktoś na funduszach inwestycyjnych zarobił, na giełdzie stracił, ale podatek i tak musiał zapłacić, ponieważ nikogo to nie interesowało, że tu był zysk, a tu była strata. Teraz na koniec roku będziecie mogli zsumować wasze wyniki zarówno z funduszy inwestycyjnych, jak i z akcji, obligacji, z innych instrumentów finansowych, z innych papierów wartościowych, instrumentów notowanych na giełdzie. Zatem, jeżeli zdarzyłoby się na przykład, że na funduszach zarobicie 5 tysięcy, a na giełdzie stracicie 5 tysięcy, to podatku nie zapłacicie. Natomiast według starych zasad, tych, które jeszcze obowiązują za 2023 rok, w takim przypadku podatek od zysku z funduszy musicie zapłacić, a stratę możecie, właściwie powinniście, tak jak mówiłem wcześniej, rozliczyć z Urzędem Skarbowym, ale ta strata nie pomniejsza Wam zysku, który został wygenerowany w funduszach inwestycyjnych w tym samym roku. Zatem jest to zmiana, która jest zmianą na plus, bo poza tym, że będzie wymagała nieco więcej zaangażowania, to pozwoli na optymalizację podatkową. Natomiast to też nie jest do końca tak, że ona będzie wymagała więcej pracy, bo od pewnego czasu urzędy skarbowe już samodzielnie przygotowują RozliczeniaPodatkowe dla podatników, więc tak naprawdę Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych wyślą pit do Was, wyślą odpowiednie rozliczenie do Urzędu Skarbowego, a Wy logując się na stronach urzędów skarbowych po prostu zobaczycie, że takie pity już spłynęły i już będzie tam czekało na Was wstępne rozliczenie podatku.
Warto jedynie zweryfikować, czy na pewno wszystko jest w porządku, czy czegoś tam nie brakuje. No a tak jak mówiłem, jeżeli inwestujecie u brokerów zagranicznych, czy też w zagranicznych biurach maklerskich, no to dodatkowo warto rozszerzyć, rozbudować, uwzględnić w tym rozliczeniu również wyniki u takich brokerów. I tak to w skrócie wygląda. Temat podatku od zysków kapitałowych jest tematem szerokim. Moglibyśmy o tym dyskutować bardzo długo. Jeżeli interesuje Was ten temat, jeżeli chcielibyście dowiedzieć się na ten temat więcej, to zachęcam do tego, żeby śledzić moje media społecznościowe, bo już niebawem będę prowadził webinar, na którym będę opowiadał o tym, w jaki sposób technicznie ten podatek rozliczać. Będą przykłady, będą analizy różnych przypadków, będzie też narzędzie pozwalające na automatyzację rozliczeń w przypadku inwestycji u brokerów zagranicznych. Zatem jeśli ten temat Was interesuje, chcecie wiedzieć więcej, to śledźcie moje media społecznościowe, a oprócz tego zachęcam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, kliknięcia łapki w górę, zostawienia komentarza. Z góry dzięki serdeczne za każdą reakcję, każde zaangażowanie. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku programu FinansOWCA. Do zobaczenia.